Płatności odroczone, nazywane często angielskim określeniem Buy Now Pay Later, czyli kup teraz, zapłać później, to metoda, która pozwala na odłożenie płatności za kupiony towar na 30 dni, a często nawet na rozłożenie płatności na raty. W teorii brzmi super. Kupuję i szybko otrzymuję towar, a zapłacić mogę za 30 dni. Czy ta coraz popularniejsza w Polsce metoda płatności ma drugą, ciemniejszą stronę monety? Sprawdzamy. Z jakich rozwiązań w zakresie usługi BNPL mogą dziś korzystać Polacy? Polacy mogą korzystać z płatności odroczonych już od kilku lat. Obecnie najważniejszymi graczami na rynku są PayPo i Allegro Pay, czeskie Twisto, szwedzka Klarna czy brytyjski Revolut. Swoje rozwiązania z zakresu płatności odroczonych oferują też dwa banki, Alior Bank i PKO BP. Nad swoim rozwiązaniem pracuje także właściciel marki Blik. Popularność płatności odroczonych w Polsce. Można powiedzieć, że Polacy pokochali płatności odroczone. Dane CRIF pokazują, że w lutym 2023 roku wartość pożyczek udzielonych przez firmy oferujące płatności odroczone wyniosła 261,4 miliona złotych, a ich liczba 750 tysięcy sztuk. Największy udział w sprzedaży miały pożyczki do 500 zł. Ich udział wyniósł 87%. Na drugiej pozycji znalazły się pożyczki od 501 do 1000 zł. Zestawienie zamykają pożyczki w wysokości od 4001 zł do 10 tysięcy złotych, ale mają one tylko 1% udziału w sprzedaży. Jak widać, Polacy znają i doceniają płatności odroczone, ale dlaczego tak chętnie z nich korzystamy? W badaniu przeprowadzonym jesienią 2022 roku przez Quality Watch dla BIK aż 51% badanych pytanych o powody korzystania z usługi kup teraz, zapłać później wskazało na podstawową zaletę tego rozwiązania, czyli możliwość odłożenia płatności w czasie. To nic dziwnego. Niepokojąca jest jednak kolejna dana, bo aż 27% ankietowanych jako powód skorzystania wskazało brak bieżących środków, którymi mogliby zapłacić za zakup. Dla porównania, w roku 2021 na brak pieniędzy wskazało niemal dwa razy mniej ankietowanych, bo 14%. Polakom należą się duże gratulacje za to, że spłacają zadłużenie w terminie. 49% korzystających z płatności odroczonych spłaca całość zadłużenia, kiedy tylko otrzyma wynagrodzenie lub ma wolne środki. 22% Polaków spłaca swoje zadłużenie systematycznie w ratach, a 1/5 w najpóźniejszym możliwym terminie. Samoregulacja sektora BNPL i jego nowe regulacje. Wzrastające na świecie zainteresowanie płatnościami odroczonymi powodowało, że konieczne było wprowadzenie uregulowań dotyczących tego rynku. Chcąc zapobiec niekontrolowanemu wzrostowi zadłużenia, branża zrzeszająca australijskich dostawców BNPL wprowadziła w marcu 2021 roku kodeks postępowania dla tego sektora. Z kolei w Wielkiej Brytanii FCA czyli angielski odpowiednik Komisji Nadzoru Finansowego, wprowadził szereg regulacji, jak na przykład ograniczenie liczby transakcji do 12 rocznie na jedną osobę, a maksymalny okres na spłatę zadłużenia z tytułu płatności odroczonej do 12 miesięcy. Z kolei firmy oferujące model płatności BNPL nie będą mogły doliczać dodatkowych odsetek i naliczać innych opłat związanych z wydłużeniem terminu spłaty powyżej 30 dni. Czy takie zmiany czekają nas również w Polsce? Czas pokaże. Przyszłość płatności odroczonych. Czy rynek usług BNPL w Polsce będzie dalej rósł i rozwijał się? Wielu ekspertów twierdzi, że tak. A motorem napędowym tego rozwoju będzie m.in. zmiana profilu współczesnego konsumenta, który chce kupować nie tylko pewnie i mądrze, ale przede wszystkim wygodnie. Co jednak warte podkreślenia, zarówno firmy oferujące płatności odroczone, jak i klienci korzystający z ich usług powinni liczyć się z niebezpieczeństwami. Wzrost wskaźnika NLP, czyli tzw. kredytów zagrożonych, odporność modeli BNPL na ataki hakerskie, czy ocena zdolności kredytowej to tylko kilka wyzwań, jakie stoją zarówno przed firmami oferującymi płatności odroczone, jak i ich klientami. Szerzej o wadach, zaletach, prognozach i zagrożeniach, jakie stoją przed sektorem BNPL, przeczytasz w naszym artykule. Zachęcam do lektury.